Materiał powstał dzięki moim wspierającym na Patronite, ambasadorom Zborowski DE oraz ProCustom, a także patronowi Piotrkowi Jakubczykowi. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, kliknij w pierwszy link w opisie mojego filmu. Partnerem odcinka jest naukadriftu.pl.
Zapraszam, Grzegorz Hypki.
Dudek, trzecie miejsce w klasie Pro. Gratulacje za generalkę, przybij żółwia, no.
Dziękuję bardzo. Taki ukryty to był.
<laughs> Tak, ukryty. Słuchaj, no dwie ostatnie rundy były naprawdę niesamowite, ale tutaj na finale w Toruniu widać, że wszyscy no naprawdę mieli sukces w głowie i każdy cisnął mocno.
<laughs> Tak. No, gadałem z sędziami, z moim, że tak powiem, największym rywalem tej rundy, którym miałem pierwszą parę w zasadzie, bo drugim rywalem był Paweł Jurecki, z którym mogliśmy się jedynie spotkać gdzieś tam później, bo był z drugiej strony drzewka, więc pierwszą parę jechaliśmy tak naprawdę parę finałową z Pawłem. No i gadałem z Igorem, jednym punktem przegraliśmy, także naprawdę wydaje mi się, że był przejazd wyrównany. No niestety nie byłem w stanie wbić czwórki i mi uciekł.
Ajajaj, tutaj naprawdę dużo w ogóle takich sytuacji było.
<laughs>
Ten poziom się mega wyrównał, też widać, że ta klasa Pro naprawdę progresuje. No i myślę, że tutaj też fajnie się oglądało to, jak ty triumfowałeś, czy to w Koszalinie, czy jeszcze na poprzedniej rundzie w Kielcu.
No mi też bardzo miło, że w końcu mi się udało zrobić jakiś progres też. Tutaj jest to nie tylko moja zasługa, tylko całej ekipy, rodziców, no bo też nie oszukujmy się, ten samochód nie wziął się znikąd. Także tu też bardzo pomogli mi Huragan TG Racing oraz tata, którzy budowali to auto ze mną. Tobiasz, ciszej troszkę, no.
Słuchaj, ty się wciąłeś, to i on teraz ci się odpłaca. <laughs>
No i co jeszcze by to dodać? No trochę brakuje tego, że dzisiaj nie mogłem niestety pokazać więcej, no ale no życie, no zdarza się. Nie zawsze można wygrywać. <laughs>
Dostałeś licencję mimo wszystko do klasy Masters.
Tak.
I co, zobaczymy cię tam za rok?
Oczywiście.
No to super.
Już rozmawiałem z tatą, on mówił tak, może jednak nie. Mówię, wiesz co tata, wolę przegrywać z najlepszymi.
Okej.
Zawsze jest jednak w głowie to, że no raczej w klasie Masters nikt nie popełnia żadnych większych błędów. Mogę jechać na pełnym ogniu, mogę się więcej nauczyć, więc na pewno będzie też to jakoś uczące, tak? Z Pro Am przyszedłem do Pro też po to, żeby się rozwijać, też musiałem pojeździć rok, 2 lata, żeby zacząć wygrywać. No i mam nadzieję, że w Masters w końcu też zobaczymy mnie na podium.
No i nie mogę się tego doczekać. Wielkie gratulacje. No i co?
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w sezonie 22.
Tak jest. Do zobaczenia.